Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Citroena Xsarę pierwszej generacji po liftingu, wyposażoną w ośmiozaworową jednostkę jeden cztery o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent Alba. Kolejno w komorze silnika za akumulatorem zamocowany został komputer sterujący. Następnie na ścianie grodziowej umieszczony został reduktor Genius M B. Dalej widzimy elektrozawór gazu filtrem fazy ciekłej, pod osłoną filtr fazy lotnej oraz zespół wtrysku gazu B R C. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został pod autem. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu dwóch litrów, średnicy sześćset i wysokości dwustu milimetrów. Zawór tankowania na życzenie właściciela umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Citroen Xsara z instalacją gazową B R C.